Cześć, Aleksandra Florczak, wraz ze mną Marcin Sprusiński, WUWUNIO. Witam serdecznie.
Dzień dobry, dobry wieczór, witam Państwa serdecznie.
Słuchajcie widzowie, wkręcił nas WUWUNIO wszystkich, oczywiście, że będzie prowadził konferencję. No i zawiódł mnie, bo nie prowadzi.
A czy to szalony najpierw powiedział, nie? Jakby,
Ale to nie zrzucaj na szalonego, no prawda jest taka, że też tam podbiłeś.
no bo to jest śmieszne, nie? Jakby gdzieś tam, bo słuchaj, bo to było tak, teraz już po prostu powiem, że gdzieś w lutym dostałem propozycję, żeby dołączyć do rodziny Fame, poprowadzić jakiś tam jeden program, ale finalnie z braku czasu się po prostu nie dogadaliśmy, bo ja nie mam czasu, nie?
Mhm.
I już ustaliliśmy gdzieś tam z miesiąc temu, że jednak damy sobie na razie spokój i może w przyszłości coś razem zrobimy, ale nigdy nie było propozycji prowadzenia konferencji, zresztą ja bym nawet nie chciał. Na początek, no bo na początek uważam, że to jest bardzo trudna rzecz.
Czemu?
Ja jestem skromnym człowiekiem, który po prostu podchodzi do rzeczy tak racjonalnie i uważam, że warto byłoby najpierw się troszeczkę, wiesz, przeczołgać po programach jakichś takich, troszeczkę się jakby zobaczyć, jak to wszystko będzie żarło i dopiero wtedy na głęboką wodę, bo konferencja jest najtrudniejsza. I po prostu ustaliliśmy, że nie, a Tomek po prostu gdzieś usłyszał od kogoś, że dostałem propozycję od Fame'u i po prostu jak to on WUWUNIO prowadzi, więc ja w porozumieniu tutaj z ludźmi z Fame'u stwierdziliśmy, że no dobra, zróbmy to, nie? I ja nie dementowałem i to gdzieś tam żyło, ludzie mnie oznaczali i tak dalej, i tak dalej. I jest okej, nie? Jakby dzisiaj trollowaliśmy do końca, no nagle okazuje się, że wchodzi Ulfik. Pewnie część ludzi nabrała, pewnie część ludzi się nie nabrała. Mi się podobało, że odzew był spoko, nie? Że jak ludzie, niektórzy myśleli, że ja to spoko, no więc tyle, no.
Tak. No nawet słuchajcie widzowie, ja pisałam do ciebie, do Luizy, gratulacje i w ogóle, a tutaj taka wkręta, no.
Znaczy mi nigdy na tym jakoś bardzo nie zależało, żeby prowadzić tę konferencję, tam już parę razy były jakieś rozmowy i tyle lat to już gdzieś tam się kręci wokół tego, więc całkiem możliwe, że kiedyś do tego dojdzie, ale jakby no powiem ci tak, większość influencerów by się to zabijało, a ja to sobie tak zawsze normalnie jakoś, wiesz, a słuchajcie, no to może nie teraz, bo ja nie mam za bardzo czasu, bo jakby ja się już w lutym dogadałem z Kanałem Zero, że dołączę w maju.
Uciekasz mi z kadru, Marcinie. Mhm.
Jakby gdzieś tam gadałem ze Stanem, że też ma propozycję swoją, on powiedział, że nie ma problemu, jak chcę, to mogę. Ale po prostu ja sam stwierdziłem, że ja nagrywam PAL HAJS, dodatkowo ten Kanał Zero startuje w maju. Powiedziałem Fame'owi, że słuchajcie, nie będę miał chyba za bardzo czasu i odmówiłem, a wiem, że dużo influencerów to by se flaki wypruło, stanęło na przysłowiowym siusiaku, żeby zrobić to, nie? Ale ja po prostu, kurde, no i wiadomo, że Fame jest jedyną federacją, w której chciałbym się pojawić, nie? Jakby, bo czuję Związek taki.
No bo ty prowadziłeś już pierwsze jakieś tam konferencje.
Nie, nic, nie, nigdy. Nie, nie.
Nie, ale nie miałeś nic wspólnego tam z jakimiś zapowiedziami?
Nie. Nie.
To może mi się coś pomyliło.
Nie, nigdy nic nie miałem.
Ja po prostu ciebie zawsze kojarzyłam z Fejmem.
No tak, no bo gdzieś to tutaj zaczynaliśmy nasze szlaki, jeżeli chodzi o relacje. Mogę to zdradzić, zlikować u ciebie, bo że dostałem też propozycję z Clout, ale też odmówiłem.
O, dziękuję bardzo. Ale teraz jakoś, czy wcześniej?
Niedawno, żebym, a też jakieś programy, ale powiedziałem, że nie, ale nie dlatego, że tam mam coś do Cloutu, coś, tylko po prostu, że jeżeli coś, to już w Fejmie, jak powiedziałem Fejmowi, że nie, nie mam czasu, to Cloutowi tak samo, więc no.
Lojalność.
Nawet nie o to chodzi, tylko po prostu no naprawdę nie mam czasu, to nie jest tak, że wybrzydzam, nie? Są tacy zawodnicy, co coś, albo influencerzy, o nie wiem, czy mogę, żeby gdzieś tam podbijać tą stawkę, no ja jestem poważny, że tak powiem, więc możliwe, że w przyszłości kiedyś mnie zobaczycie w Fejmie, ale czy tak będzie, to nie wiem, zobaczymy.
Poważny chłop, słuchajcie widzowie, składajcie życzenia, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, bo ostatnio WUWUNIO obchodził okrągłe 40 urodziny.
No to prawda, no 40 lat już mam, no.
A 18 maja będzie imprezka w Warszawie.
Ostatnio gadaliśmy w Warszawie, w klubie Aioli. Serdecznie zapraszam, każdego, kto ma czas, zapraszam, wpadajcie.
Ja bym z Gliwic chętnie przyjechała, no zobaczymy, jak to wyjdzie.
Słuchaj, nocleg się znajdzie, przyjeżdżaj.
Dobra, to będę. Coś mówiłeś ostatnio, jak rozmawialiśmy.
Co mówię?
Zacząłeś coś mówić, ja ci przerwałam, przepraszam.
A że ostatnio jak rozmawialiśmy, to miałem jeszcze 39 lat, a teraz już mam 40. No.
A jak się z tym czujesz? Coś się zmieniło?
Nic się nie zmieniło.
Nadal pięknie młodo wyglądasz, także...
Tak. Nadal, nadal pięknie młodo, no.
Ale właśnie jak Kanał Zero zahaczyłeś o to, no to powiedz mi, czy ty chciałeś o tym wcześniej myślałeś, żeby właśnie coś takiego robić, czy dostałeś propozycję?
Nie. Nie, chyba to był, nie pamiętam, któryś lutego, na samym początku, w dniu, kiedy był media trening poprzedniego Fejmu. To był piątek, ja przyjechałem do Krakowa, pracowałem wtedy dla Betclica, robiłem wywiady i jak jechałem pociągiem, to wtedy patrzę, dzwoni telefon, odbieram, a tam Krzysztof Stanowski i mówi, słuchaj, chciałem się z tobą spotkać.
Mhm.
No i tak się spotkaliśmy, ustaliliśmy, że dołączę do rodziny Zero w maju i dołączyłem. No więc to jakby w ogóle nie myślałem o tym, nie, jakby tak to ruszyło, to jakby oglądałem jak wszyscy, ale nie miałem jakichś takich, o fajnie by było tam być i tak dalej. No dołączył tam Tede, jakby ja gdzieś to jest pokłosie tego, że po prostu jak Tede tam dołączył, to wszyscy oznaczali
Ciebie.
mnie i Stana, żeby jeszcze Wowunia i Tede mi to ostatnio powiedział, że łapie go Stana i mówi, ty, kto to jest ten Wowunia? A to taki mój ziomek, weź tam se sprawdź i że on by się nadawał. No i Stano sobie sprawdził, nie wiem co on sprawdził, wszedł chyba na YouTube'a, nie wiem. I zadzwonił do mnie i dogadaliśmy się w sumie na jednym spotkaniu i potem mieliśmy gdzieś tam pod koniec kwietnia drugie już takie konkretne.
Mhm.
No i kurde, no w środę zaczynam. Jakby jeszcze ani nie przepracowałem jednego dnia, więc Zobaczymy, jak mi to pójdzie, nie? W środę o 7 rano zapraszam.
No ale ty już miałeś swój debiut taki w tym nowym miejscu, no bo byłeś z TD na tej wieczornej.
No tak, ale on tam był zestresowany, bo on był prowadzącym. Jeszcze ja też byłem, nie? No bo wiadomo, ale no obaj jakoś tam się wspieraliśmy i poszło, nie? Ale no ja tam generalnie mogłem siedzieć i dukać, nie? No bo to nie jestem odpowiedzialny za to. A w środę w poranku no muszę się jakoś wykazać, więc kurde, no jestem trochę wydygany, nie? No bo wiesz, jakby wiadomo, że tam musi być trochę grzeczniej niż tutaj. I po prostu trzeba gdzieś jakoś siebie wymyślić na nowo, nawet nie chodzi o to, żeby tam udawać coś, tylko po prostu no jakąś taką wersję siebie skroić pod taką telewizję, nie? Że to nie jest jakby telewizja normalna, ale to też nie jest kanał na YouTubie taki jak mój, więc tam się nie przeklina, tam się pewnych tematów nie porusza i trzeba rozmawiać na tematy, które cię nie interesują też, nie? Więc trzeba się wykazać jakąś taką gimnastyką umysłową i dlatego się zgodziłem, bo to jest wyjście ze strefy komfortu i bardzo fajna przygoda dla mnie i wiesz, ja jestem bardzo nieśmiały i gdzieś ten PAL HAJS, który po prostu prowadzę już 12 lat, pozwolił mi wiele takich moich jakichś lęków przezwyciężyć.
Co ty gadasz?
Dużo lepiej mówię, ładniej i wiesz, składniej, bo bardzo dużo jakby oglądam siebie i to rozwija, nie? I po prostu jakby ten warsztat, który zdobyłem na YouTubie i tak dalej, pomaga mi gdzieś pójść dalej i zgodziłem się właśnie głównie dlatego, jakby nie z aspektów finansowych i tak dalej, tylko że to jest rozwój. No, Stano jest fajnym facetem, który daje szansę amatorom pracowania w takim miejscu, bo no w telewizji w życiu nikt by nie pozwolił mi prowadzić żadnych poranków, no bo halo, kolego, warsztat. A tutaj jak ja mówiłem, słuchajcie chłopaki, ja nic takiego nie robiłem. Mówię, no stary, to nauczysz się, no jak nie pójdzie, no nie pójdzie, no my wierzymy w ciebie, że się uda. No i wiesz, super sprawa, mega jest to dla mnie miłe, nobilitujące, że dostałem taką szansę, bo no jeżeli chodzi o wszystkich prowadzących poranki, to ja mam tam najmniejsze doświadczenie, więc ja będę siedział z taką plakietką, uczę się i wiesz, i będę tam starał się dwoić i troić, żeby jakoś to wypadło. Jestem dobrej myśli, ale jestem obsrany, nie? Jakby, wiesz, nie?
Ale z drugiej strony, wiesz, to na głęboką wodę to najlepiej, bo wtedy od razu się jak najszybciej można nauczyć.
No tak.
Także widzowie, słuchajcie, w środę piszcie o 7 rano, wbijajcie na kanał Zero i piszcie lajki.
No tak. I komentarze, tak, że WUWUNIO super. Nawet jak będzie źle, to piszcie, że super.
Tak, piszcie super, dajcie mu kopa motywacyjnego.
<laughs> Tak, no bo potem jak się skończy live, no to Stano będzie przeglądał komentarze i żeby było więcej pozytywnych, nie?
No właśnie, no, dokładnie tak.
Tak.
A myślę, a dlaczego o 7 nie chciałeś tej wieczornej?
Nie, dostałem taką propozycję, żeby dołączyć do ekipy poranków, żeby miał 2 w tygodniu i taka była propozycja.
Padły też jakieś tam inne pomysły, o których na razie nie chcę mówić, ale jakby ustaliłem to z jakby włodarzami kanału Zero, że najpierw fajnie by było, gdybym sobie popracował parę miesięcy w tych porankach, otrzaskał się, nauczył, wiesz, pracować, bo wiesz, ja nie pracowałem nigdy z uchem na żywo, teraz to, teraz tamto, powiedz to, przypomnij o sponsorach, no na przykład no, Hubert Mściwujewski ma dużo lepsze doświadczenie, tak?
Mhm. Tak.
Hubert, pozdrawiam. I wiesz, i no ja muszę się tego nauczyć. I jak ja to wszystko będę umiał, to ja jestem otwarty na to, żeby robić więcej, bo mówię, no ja zawsze chciałem mieć jakąś, wiesz, alternatywę od tego wszystkiego, co robię. W końcu mam i no jestem mega zajarany i mega wdzięczny, że Stano dał mi taką szansę.
A powiedz jeszcze, ty będziesz z każdym w duecie, czy
Tak, tam jest rotacyjnie, więc
z Moniką, z Izą, z...
no. Że Monika jest chyba przypisana do Tedego tak na stałe we wtorki, ale no na pewno coś kiedyś się pewnie wydarzy, że będę musiał też z nią mieć poranek, ale tak generalnie to rotować będziemy głównie ja, Varga, Iza oraz Tede.
Mhm.
W tej jakby czwórce, bo Stano jest zazwyczaj w poniedziałki właśnie z Vargą, nie?
Mhm.
Więc, ale jak na przykład Varga będzie chory, no to ktoś będzie musiał przyjść w poniedziałek do Stana, nie? Więc możliwe, że to będę ja i nie ukrywam, że jednak poranek ze Stanem to byłoby najbardziej bym się chyba stresował, nie? Mimo że na przykład ja szedłem taki, miałem mieszane uczucia, jak tam szedłem, nie? Bo on wrażenie sprawia takiego bardzo zimnego, surowego, takiego, no, twardego, trudnego faceta, nie? A na tych dwóch spotkaniach, na którym z nim byłem, to zupełnie inne wrażenie na mnie zrobił. I możliwe, że przed jakbyśmy siedzieli razem w studiu przed kamerą, to też by mi było łatwiej, bo on na żywo inne wrażenie sprawia niż przez kamerę, nie? Jest dużo poważniejszy przez szkiełko niż jest naprawdę, nie? Więc no zobaczymy. No. Jestem naprawdę wydygany, bo to jest na... jakby ja robiłem tysiące rzeczy w swoim życiu i o wielu ludziach ludzie nawet nie mają pojęcia, ale to jest chyba największe wyzwanie, jakie przede mną kiedykolwiek ktoś postawił, ale wydaje mi się, że po tylu latach gadania do kamery i robienia różnych głupot jestem na tyle przygotowany, że jakoś chyba to wyjdzie, bo gdybym wiedział, że nie dam rady, to bym się nie zgodził, nie?
Mhm.
A skoro się zgodziłem, to znaczy, że jakby wiesz, wierzę w siebie, więc kurde, no oglądajcie. No mam nadzieję, że jak się następny raz spotkamy, to powiem super, jest świetna robota, no więc, no wiesz, byłoby to fajne, no ja gadałem z Tede i on mówi, że stary, to chwila, moment i będziesz to miał, nie?
Easy już będzie, wiesz, na spontanie, spokojnie.
I on dla niego to jest jedyny problem, to przyjść rano, więc jakby to jest jego strefa komfortu i nie jest zestresowany, nie? Był zestresowany tym programem ze mną, no bo był w nowej roli, był prowadzącym, nie?
Mhm.
Ale tak to mówi, że super, w ogóle wszystkim się ten program podobał, każdy z kanału Zero powiedział, że okej, więc jakby to jest dla mnie największy wyznacznik i Bardzo mi się podoba i jestem bardzo zaskoczony, jak bardzo pozytywny odbiór był po moim ogłoszeniu, nie? Że się wydawało, że będzie 50 na 50, albo właśnie bardziej na nie, a naprawdę tych komentarzy negatywnych było niewiele, albo ja po prostu dziś ich nie widziałem, więc to jest też super dla mnie, nie? Że jakby tyle ludzi chce, no bo to też jest inaczej, jakbym, wiesz, był hejt, że nie i siedzisz tam i wiesz, te komentarze lecą, że wiesz, a tak to jak jest taki pozytywny odbiór, to daje dużo otuchy, zwłaszcza, że no moi widzowie zareagowali super, nie?
Napędza pozytywnie, nie?
Jakby wśród moich widzów, patronów i takiego bliższego jakby jądra tego elektoratu, zero negatywnych komentarzy. Wszyscy pozytywnie, że super, nie?
No to jeszcze właśnie na X-ie ludzie bardzo pozytywnie zareagowali i też pisali. To właśnie ci mówiłam wcześniej, żeby Luiza teraz o 22 występowała.
No słuchaj, no ja też widziałem te komentarze, jakby tam o 22 są prowadzący i niech sobie tam pracują, jakby jak ja tam będę prowadził poranki, będą pisali ludzie o Janczarze, będą ludzie pisali o Gulim i tak dalej. No tak już jest po prostu, że ludzie piszą i to jest miłe, to jest fajne, bo dzięki tym komentarzom ja trafiłem do kanału Zero, nie?
No tak.
Więc jakby ma to sens, ale no jakby no mi nie przystoi komentować takich rzeczy, że tak, ten tu, ten tam, to wiesz, to są włodarze tego stanu, tam decyduje i tak dalej, więc jak ludzie będą forsowali, Luiza może gdzieś się kiedyś pojawi. To jest, wiesz, jakby to, że ja tam jestem, to jest efekt tylko i wyłącznie tego, że ludzie oznaczali mnie i Stana i Tedego wszędzie. I to ludzie zrobili, nie?
Tak.
Tylko ja jakby dogadałem się tam chyba 12 lutego, a musiałem poczekać do maja, żeby tam dołączyć. No i jestem, więc kto wie, jakby ja nie wiem, czy bym chciał pracować z żoną w tej samej telewizji.
Ale wiesz, ty byś na rano przychodziła, a ona na wieczór.
No może, ale jakby fajnie jest, jak wiesz, my mamy tak już PAL HAJS razem, to fajnie, gdyby to było osobno, nie?
Byście się mijali.
Tak mi się wydaje, tak wiesz, dla higieny głowy małżeńskiej, że warto się rozchodzić, nie?
Trzeba jeszcze zapytać Luizy, jeżeli byłaby chętna, to ja jestem za. Oczywiście widzowie piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. No i pamiętajcie, kiedy Janczar w połowie czerwca Janczar obiecał, że już na pewno będzie.
No i kiedy Janczar? Kiedy Janczar u ciebie? No jeszcze pewnie ja się na tym kanale pojawię ze 3 razy, zanim on tu się pojawi, nie?
Nie, no może się już pojawi, bo on mówi, że się wstydzi, ale ja nie wiem, ja mu nie wierzę. On po prostu nie chce.
No może on nie chce, no.
Może on mnie nie lubi.
Może on nie chce po prostu, no może skrępuje się, nie?
Nie lubi mnie. Nie lubi mnie.
Lubi cię, lubi cię.
<laughs> Dobra, słuchajcie widzowie, pamiętajcie, w środę, 7 rano, piszcie, wspierajcie Marcina i będzie super.
Tak, zapraszamy. Tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.